W pierwszym odcinku kogutów pokazywałem Wam, co jest inspiracją dla mnie. Wzoruję się na gumach, na kolorach. W drugim wykonaliśmy białą damę i pokazaliśmy, jak pracuje pod wodą. Dzisiaj kogut vel moruś. Pokażę Wam, co zrobiłem z tym czerwonym piórkiem. Zapraszam. Cześć. Miło mi Was powitać w pierwszym odcinku w tym roku na kanale Szałowe Wędkowanie. W zalewie nie ma troci, nie ma pstrągów, więc sprzęt zakonserwowany czeka na nowy sezon. Ale każdy wędkarz z pasją myśli już o pierwszym kontakcie z wodą i myśli o tym, jakich przynęt użyje, żeby zwabić nasze ryby. Inspiracją do trzeciego odcinka Szałowych Kogutów jesteście Wy. Ze statystyk zeszłego roku wynika, że odcinki o kogutach cieszyły się największą oglądalnością. Serdecznie Wam dziękuję za komentarze, e-maile, które przysyłaliście do mnie. Nasza konwersacja jest motorem do tego, żeby pokazywać kolejne próby, kolejne patenty na tworzenie naszych własnych kogutów. Zanim przystąpimy do wykonania koguta vel moruś, odpowiem na jedno pytanie, które zadawaliście w e-mailach, a mianowicie skąd biorę pióra do koguta. Faktycznie te ładnie wyprofilowane i ładnie pracujące pióra kupuję na AliExpress ze względu na dobrą cenę. Niemniej jednak mają one jeden mankament. Białe są super, ale jak już zaczynamy kupować kolorowe i łączyć je w kogutach, niestety te pióra farbują. Także zobaczcie, jak wyglądają koguty w połączeniu białe pióra i inny kolor. Wszystkie niestety puszczają kolor, przez co no, tracą troszeczkę na atrakcyjności. Co mogę zasugerować? Bardziej wytonowane kolory. Jeżeli robimy na przykład brązowego koguta, to można użyć pióra pomarańczowego, do tego naturalna kapka, one już nie farbują i w tej kombinacji kogut nie traci na jakości kolorystycznej. Nie będę Was trzymał już dłużej w niepewności, co zrobię z tym czerwonym piórkiem w kogucie vel moruś, ponieważ użyję go na samym początku. Odpowiadając sobie na pytanie, jakie sandacz lubi najbardziej przynęty gumowe.
To są jaskółki, to są kopyta. W zeszłym roku sprawdzało się bardzo dobrze Ohio. Jeśli chodzi o kopyta i Ohio, jak zauważyliście, mamy dwie różne końcówki, białe bądź też czerwone. W zalewie Szałe najbardziej sprawdzały się te z tymi czerwonymi celowniczkami na końcu. Wpadłem na pomysł, żeby do wykonania takiego celowniczka w kogutach użyć również piór, ale piór nie tych klasycznych, ładnie wyprofilowanych, ale piór takich typowych z innej części kury bądź też koguta, które mają taką na końcu płetewkę. I obierając z jednej i z drugiej strony, to się bardzo fajnie obiera, obierając to pióro, dostajemy nic innego jak taką właśnie płetewkę. Wcześniej przygotowałem sobie i to będzie ogon mojego koguta, imitujący właśnie ogonek jak w kopycie Relaksa, bądź też możemy zrobić wersję jaskółkową, czyli obciąć jeszcze część, wyprofilować sobie po prostu jaskółczy ogon. Pyk, pyk i mamy. Jaskółka jak malowana. I od tego zaczynamy robić koguta vel moruś. Oczywiście ogonek musi wystawać nieco poza pióra, które zaraz przymocujemy, żeby był ładnie charakterystycznie widoczny. Trzeba oczywiście go dobrze wyprofilować, ponieważ te pióra mają tendencję do krzywienia się, ale w wodzie i tak różne rzeczy, wiadomo, się dzieją. Dalej jedziemy już klasycznie pióra białe, jak przystało na perłowe kopyto Relaksa. Tu właśnie bardzo ważne jest, żeby nasze piórka były trochę krótsze niż celowniczek. Ta część jest analogiczna do tego, jakbyśmy wykonywali białą damę, którą pokazywałem już we wcześniejszych odcinkach, dlatego przyspieszamy materiał.
I praktycznie nasz kogut vel moruś jest już gotowy. Ale od jakiegoś czasu z Jackiem Jacksonem, który również notabene zaczął robić swoje koguty, zauważyliśmy, że lepsze wyniki uzyskuje kogut Biała Dama z białą główką. Dlatego również naszego kogucika pomalujemy białym lakierem. Oczywiście ten biały lakier po kilku rzutach na kamieniste dno ten lakier odpada, ale jak to przyjęło się powiedzenie w naszym gronie, robotę można, ale wyglądać trzeba profesjonalnie, dlatego nasz kogucik również będzie wyglądał profesjonalnie. Przynajmniej tych kilka pierwszych rzutów. A nuż te pierwsze rzuty dadzą nam kolejną życiówkę. Znaczek firmowy jeszcze, oczko prawe. Bardzo łatwo się przykleja do świeżego lakieru, aczkolwiek odmawia nam tutaj troszeczkę posłuszeństwa. I oczko lewe. Równamy, żeby nie miał zeza nasz kogut, bo wyglądać trzeba profesjonalnie. I czekamy, aż lakier wyschnie. Nasz kogut jest już gotowy. Mamy to. Nasz kogut vel moruś jest już gotowy. Zostawcie w komentarzach informację, co sądzicie na temat tego czerwonego celowniczka. W mojej ocenie może to być strzał w dziesiątkę. Zobaczcie, w tym roku sandacze były bardzo leniwe. Odpalały zaledwie na kilka, kilkanaście minut w ciągu dnia. Podczas całodniowego pływania mieliśmy jedno, dwa brania, które było trzeba wykorzystać. Także myślę, że trzeba poszukiwać coraz to nowych, bardziej atrakcyjnych przynęt dla naszych wymagających ryb. Ja już się z Wami żegnam. W drugiej części filmu zobaczcie troszeczkę z przymrużeniem oka, jak łowiliśmy na koguty w roku 2021. Pozdrawiam, cześć!
Jest coś? Dawaj, Bartosz, pod biurę.
Mam.
Idzie, idzie, pod Beskidzie.
Nisko go, nisko go bierz.
Gdzie on jest? Nie widzę go jeszcze, nie widzę. Jacek.
No nisko podbieraj go.
Dobra, dobra, dobra. I pięknie wylądował.
Yes.
O!
Kuźwa. Ty. Do ostatniej chwili.
Widzisz? Coś siedzi, no. Ale malina. Może muszla nawet. <laughs> Jest muszla. <laughs> Kurwa. Jasny gwint. Ale żeby tak łbem zarzuciła? <laughs>
Napić się muszę, tak czy inaczej. <laughs>
Nowego kogucika w kolorze pomarańczy. Marchewa, wrześniowa marchewa.
Everybody.
I Jackowi tam ciach. Zobacz, jak idzie. Idzie pięknie. Torpeda.
Trafiło się.
O, pięknie.
O, bije, bije, dawaj, dawaj podbierak.
Dobra. No, mamy. Daj mu trochę, daj mu trochę, spokojnie.
Dawaj, bo będzie tu dobrze.
O, jest, jest garbus, widzę już garbus. Ładny ciach. O, ale wskoczył. O kurde.
Czy jest kurwa ładny?
Odpalił.
Jest zajebiście ładny.
Co ja coś mówię do kamery?
Mówię, że jest piękny, no.
Jest beautiful, dobra. Ale wiesz co, mimo tej bebeluchy ładne są te ryby, nie?
No?
Takie...
No?
Nie. Raczej coś ściągnę z dna.
Co tu ciągnie?
Coś z dna jadę. Jakąś szmatę chyba.
Ryba.
Nie.
No?
Lina tym razem.
Co to jest?
Lina tym razem.
Wino jest.
Kuźwa, twa, tego jeszcze nie było, słuchajcie.
Dużo chyba, nie?
Masakra.
To ma koniec jakiś?
Ma.
Co? To gdzie dobry ten podbieraczek?
Już bierzemy, już bierzemy. Atencją, atencją.
Może się duży? Się mały. Nieduży będzie chyba. No, chodź tu.
Dawaj mordeczkę.
Powoli, powoli, spokojnie, wariacie.
Damy mu czas. Kogucik pięknie zażarty jest. No nieduży, ale wymiar.
<laughs>
No, inauguracja twego koguta.
No, no, no.
Brawo, Jackson. Pierwszy kogut Jacka. Zobaczcie, zobaczcie, biała główka. Ale puknął. Jest pięknie. Pierwsze słowo?
Zadowolony jest. Ej, nie, ryba jest.
Sandokanik?
Uś. Ale mamy.
Ej, mamy go.
Mamy. Jaki fajniutki.
Kręcę się?
<laughs> Tak, tak. Ja tak, ale
Oh my gosh, dzisiaj będzie dzień potwora.
dzisiaj będzie dzień potwora, widzę właśnie. Ale poczekaj, ale spokojnie, <laughs> tak myślałem, że to jest muszelka.
Muszelka. Czekaj, zrobię ci zdjęcie, bo to aż wiesz, czas z tego.
Jeszcze zobaczę. No jaki fajny. Ale już jest.
Jackus, dawaj go do foci. Yeah. O, wariat. Mały wariat.
Wariat. Wariat. Ale wiesz co, właśnie te młode takie są, nie? Uciekaj. Szaleńcze i puszczenie ryb. Dlaczego?
Ale poszedł.
Dlaczego takie ryby się?
Słońce jeszcze nie wstało, a ja już miałem pierwsze branie. Zobaczcie, dlaczego sandacz tutaj żeruje. Leszczyki tej wielkości są jego ulubionym pokarmem. A ten biedak się zaciął. Zaatakował mojego koguta, no to ma. Niestety, spróbuję go uratować. Jacek zaczyna od nowo zrobionego koguta. Gdzie kogut a la Jackson.
Pierwszy kogut.
Pierwszy kogut, zobaczymy jego efektywność dzisiaj. Ale spójrzcie na ten wschód słońca. Czyż nie jest pięknie, nie jest beautiful?
Myślę, że trzeba w kogucie robić dużo kontrastów, wiesz?
No.
Bo wtedy...
Nie wiesz, co mu przypasuje. O kurde.
Co? Co to jest?
Złapałem chyba sandacza.
Co to jest?
Myślisz, że to jest sandacz?
Jeszcze nie wiem, co to jest.
Uderzył. Sandacz chyba, co?
Sandacz mały, no. Mały sandacz, jejku.
Ja pierdziu, zobaczcie.
Jakie maleństwo.
Uderzył w koguta.
To jest szok.
To się w pale nie mieści.
To jest kogut, to jest sandacz. Mały. Kogut dwa razy większy od sandacza. Żyje to?
Nie.
Myślę, że nie, nie?
Nie wiem, czy to jest sandacz, czy to jest ten jazgarz może.
Albo jazgarz, no bo to jest...
Chyba tak, po płetwie tu poznać, że to jednak jazgarz.